Halo, halo. Witam wszystkich w specjalnym odcinku z gry Cosmoteer. Można powiedzieć Cosmoteer dwa, tak jak to pisz-, piszę w opisie, ponieważ no, jest to zdecydowanie lepsza wersja gry Cosmoteer. I teraz ten odcinek jest specjalny, dlatego że chciałem trochę przeskoczyć w przyszłość i pokazać, jak wygląda endgame, jak wygląda no, gra już prawie pod koniec gry, w której doszedłem do, do poziomu trzynaście piętnaście, czyli już bardzo blisko maksymalnego. Najwyższy poziom przeciwnika to jest osiemnasty. Ja już jestem w stanie walczyć powiedzmy na równi z piętnastym, więc jestem już daleko zaawansowany. A jakbyście chcieli, żebym kon-, kontynuował serię, którą grałem od początku na wyższym poziomie trudności, to proszę o informację w komentarzach. I teraz chciałem pokazać, wracając już do, do, do treści dzisiejszego filmu, chciałem pokazać generalnie, jakiej sytuacji. Mam kilka flot w kilku układach gwiezdnych i chciałem przed-, przedstawić moje statki, moją flotę i to, co się ogólnie dzieje. Może na koniec zrobimy jakąś dużą bitwę. Więc pierwszy mój statek, który budowałem, pierwszy mój statek to jest ten, który budowałem, y, no można powiedzieć, od początku gry go rozbudowywałem. Jest bardzo zbliżony do statku, który mam w tej, w tej, w tej głównej grze, w tej, w tej grze, gdzie zaczynam od nowa. To jest, widać, podobny design, yy, tylko trochę bardziej rozwinięty. Ogólnie, jeżeli chodzi o siłę ognia, to wcale nie jest jakoś dużo lepiej. Mam tutaj, e, mam tutaj dwa duże działka, można powiedzieć trzy duże działka, jednego flaka, jakiś, jakiś ten, y, disruptor, trochę, trochę point defense'u i właściwie, no aha, jeszcze dodałem dwa, dwa działka pokładowe, tak? Dodałem dwa specjalne działka, które są na pokładzie, więc mam no, troszkę wyższą siłę ognia niż, no troszkę, no dwa, trzy razy wyższą niż y, w tamtej grze. Statek normalnie ma załogi sto dwadzieścia sześć, czyli też sporo. No ale ten statek okazał się bardzo słaby przede wszystkim, przede wszystkim jest słaby w obronie, ponieważ ma tylko ile cztery shieldy plus troszeczkę pancerza, więc jeżeli chodzi o obronę, no to dosyć szybko jest, jest pokonany przez przeciwnika. Statek oczywiście ma niezłą prędkość, około osiemdziesięciu, może trochę ponad osiemdziesięciu, niezłą zwrotność. I no, przez długi czas mi służył, a się potem okazało, że, że jest za słaby, że nie ma, nie ma takiej siły ognia. Zresztą widać, no nie jest to jakaś super ilość, ilość broni. Yy, troszkę jest, tak, yy, ale no nie jest to porażające. Więc dlatego zrobiłem drugi statek, czyli ten, tak zwany missa-, Missile, tak, nazwałem go Missile X trzy Prod, tak, bo to jest statek jednocześnie, który yy, ma z-, być z tyłu, nie ma tak dobrej obrony ani ataku jak mój główny statek. On miał być z tyłu, mie-, przede wszystkim strzela rakietami. Mam sześć wyrzutni rakiet, y, dwie wyrzutnie rakiet ogłuszających, można powiedzieć, tych energetycznych i, i cztery wyrzutnie rakiet wybuchowych T H E. Y, więc ten statek, y, sam sobie jakby nie ma nic, nie jest jakiś wiel-, wielce, wielce mocny, ale ma rakiety, y, czyli może, y, dosyć dobrze, y, powiedzmy, rakiety mają duży zasięg, więc fajnie wspiera główny statek trochę z tyłu, aczkolwiek w praktyce bardzo często giną, bo wystarczy, że gdzieś się zaplącze, gdzieś po-, po-, podejdzie pod strzały wroga i praktycznie od razu giną, więc to był problem. A oprócz tego ma tutaj fabrykę. Mam fabrykę, e, rakiet nuklearnych. E, właściwie, e, nawet już nie pamiętam, dlaczego mam tą fabrykę rakiet nuklearnych, ale oprócz tego mam fabrykę też, e, amunicji i fabrykę rakiet wybuchowych. Więc ten statek produkuje, produkuje y, amunicję, broń, a potem przed walką przekazuje ją do statku głównego. Y, tylko tutaj nie mam rakiet atomowych. No właśnie, y, w-, w-, mam statek, który wspiera bronią atomową, ale jako taki, jako tako nie mam tutaj wyrzutni, wyrzutni atomówek, więc jest to co najmniej dziwne. Być może dlatego, że przerabiałem statki, coś kombinowałem i ostatecznie, e, nie ma atomówek w moim głównym statku, ale także to, to, to jest ciekawe. Zrobiłem z tyłu mam trzy shieldy, ponieważ często statek manewrując, kiedy było coś kilku przeciwników, manewrując miał bardzo osłonięty tył, dlatego zrobiłem trzy shieldy z tyłu. Obecnie nie mam załogi, więc statek nie, nie funkcjonuje, ale byłem w stanie właśnie, e, te trzy shieldy z tyłu chroniły moje silniki przed byciem zniszczonym i to się, i trochę pan-, zrobiłem takie pancerne, można powiedzieć, szczypce na koniec, żeby też broniły, e, z boku moje, e, moje silniki. E, no i ten. Naprawdę dziwne, że nie mam nuklearek, więc produkuję nuklearki, ale ich nie, e, ale ich nie, nie mam nigdzie u-, u-, uzbrojonych, tak? Nie mam nigdzie użytych tych nuklearek, co jest naprawdę, naprawdę dziwne w tym momencie, aczkolwiek można wsze-, wsze-, każdą wyrzutnię można skonwertować, akurat nie teraz, bo nie mam ludzi, ale normalnie każdą wyrzutnię można przekonwertować na wyrzutnię innego typu. Więc wtedy można atomówki, atomówkami strzelać. No to jest dziwne, że produkuję atomówki, ale w tym momencie w tym wersji statku nie mam żadnej wyrzutni. Eee, no nieważne, w każdym razie, e, te dwa statki działały dosyć dobrze, tylko niestety często ten pomocniczy często ginął i to dużo szybciej niż, niż główny, mimo że on miał być teoretycznie z tyłu. No a oprócz tego, to du-, dużo później, miałem misję zdobycia bazy, e, rozwalenia bazy pirackiej i to jest właśnie ta baza piracka, której rozwaliłem jedną odnogę, ale potem ją naprawiłem, doda-, dodałem troszkę, Troszkę tutaj magazynów, coś tam jeszcze poprzerabiałem. No i to jest baza piracka, yy, właśnie, którą używam jako moją bazę surowcową i tutaj mam mnóstwo bardzo drogich surowców, czyli tych, ce-, tych cewek, czy diamentów, procesorów, tritanium, yy, mam cewki, cewki złote, yy, amunicję, no generalnie wszystko tutaj, to są cewki złote, więc, yy, no mam paliwo, paliwo to nadświetlne, jak to się nazywa, yy, czyli hyperium, o hyperium to się nazywa, więc mam tutaj troszeczkę, troszeczkę jeszcze są uzbrojone jest też, bo zwykłe bazy takie cywilne nie są uzbrojone, a baza piracka jednak była całkiem spokojnie uzbrojona, chociaż nigdy, <laughs> nigdy nią nie próbowałem walczyć. No i ta baza se stoi, yy, ale uz-, zainstalowałem dla niej silniki rakietowe, tutaj mam kilka silników, można powiedzieć kilka drobnych silników, gdzie nie gdzie, aha, bo tutaj jest, jakby tu jest przód, a tutaj jest tył, więc są te, są te silniki umieszczone, więc ta baza też ma chyba trzydzieści, nie, trzydzieści, ma dwadzieścia coś prędkości, nawet nie tak źle można powiedzieć, bo trochę nią latałem, bo musiałem się przemieszczać i mam też, zainstalowała też napędy na świetle, więc można się przemieszczać między, między galaktykami, to naprawdę w ten sposób ją przemieszczam, żeby nie lecieć nią, bo, no, bo to będzie bardzo powolne, no to po prostu cały czas robię skoki, robię jumpy, skaczę między, między, między lokalizacjami. Dzięki temu całkiem szybko się może taka baza przemieszczać, wbrew pozorom. Eee, no i co tutaj jeszcze jest ciekawego? Aha, ciekawe jest jeszcze to, że ta baza, jak widać, to jest tryb budowy i tutaj w gridzie widzimy, że tak naprawdę jej końce zajmują cały grid, tak? Czyli dochodzi do samego koniuszka, więc z czterech stron na, na, na mojej, tak by, takiej mojej, można powiedzieć, ryzie, ryzie, czy też nie, papierze milimetrowym. W każdym razie to jest moje, to jest moja sch-, mój, mój, mój kwadrat, w którym można projektować statki i budować, umieszczać fragmenty. Jest zajęty cały z czterech stron, dochodzi do samego końca, więc już dalej nic nie można umieścić. Można jedynie tutaj w środku budować w tych wolnych miejscach, y, w środku, w środku tego krzyża. Więc baza jest spora naprawdę i ma dużo miejsca w środku, y, i już właśnie nie da się jej powiększyć, bo w tej grze jest przewidziany maksymalny, to jest maksymalny obszar na, na, na statki. Czyli tak naprawdę taki statek już, y, już no, y, jeżeli zacznie nie wystarczać, to trzeba zbudować drogi i mieć po prostu używać dwa, trzy, cztery, pięć statków. To, co jest, y, czynnikiem ograniczającym, to jest załoga, bo obecnie nie jestem w stanie nawet jednego statku w pełni, y, takiego dużego w pełni wyopa-, zaopatrzyć załogę. Nie wiem, jaką mam załogę, ale nie wiem, chyba siedemset, siedemset osób, coś takiego mogą mieć maksymalnej załogi. No więc ci na razie stoją w miejscu, nic się nie dzieje, ale ja latam obecnie, jestem obecnie w K Jenusito, Len, Lenusito, nie, Jenusito, czyli trzynaście piętnaście i tutaj jest moja główna flota, zaraz ją pokażę, jak się tego wczyta, co trochę zajmuje zawsze. No i teraz tak, moja główna flota, no to już jest poziom, tutaj już mówimy o poziomie piętnastym, w tym, w tym obszarze latając, latając jest poziom piętnasty, plus tutaj jest takie specjalne radioaktywne chmury, bo to jest w ogóle układ bez, bez słońca, za to ma dużo chmur toksycznych, radioaktywnych, no i ciężko się tutaj lata, trzeba przyznać. I teraz to jest mój główny statek, można, to, można powiedzieć trochę <laughs> niepozorny, a mianowicie ten statek to jest baza, kolejna baza, to, to tym razem nie baza piracka, tylko tym razem to była baza taka normalna, neutralna. Miałem misję, żeby ją ochronić, ale jak przyleciałem, to już była zniszczona. Więc myślałem, że da się ją odbudować, żeby ta baza wróciła do, do łask, żeby wróciła jako, jako baza, no po prostu taka, która działa, której można robić misję, ale się nie dało. Więc w końcu tą bazę przysposobiłem i ją zacząłem rozbudowywać, zacząłem kombinować, bo ona wcześniej była, składała się wcześniej z tutaj z takiej centralnej ścieżki, ścieżki do góry, do dołu oraz, e, oraz takich małych odgałęzień. W środku były takie dwa odgałęzienia, czyli można powiedzieć, że była taka trochę swastyka, ale bez tych końcówek, tak? Tylko że było, był krzyż, był tutaj krzyż do góry, do dołu, plus takie jedna odnoga z przodu, jedna z tyłu e, i tak mniej więcej ta baza wyglądała. No ja ją trochę przerobiłem tak, żeby mogła latać. Mam tutaj sporo silników i, i naprawdę jest ta baza, jakby tutaj gdzieś próbować polecieć. Ta baza jest całkiem szybka. Hmm, oczywiście, jeżeli chodzi o manewrowanie, to jest słabo, ale prędkość taką lotu, prędkość maksymalną ma tutaj widać czterdzieści siedem, czterdzieści osiem. To jest naprawdę zupełnie przyzwoita jak na, jak na taką gigantyczną bazę, chociaż ona nie jest tak duża jak tamta, bo nie zajmuje całego, całego tutaj grida, ale no widać, że miejsca zostało kilka kratek, przynajmniej do przodu, z boku też nie tak dużo, a z tyłu jestem do końca, dobudowany do samego końca, więc też już jest sporawa ta baza. Mam załogi sześćset czterdzieści sześć. Gdzieś mi załoga zniknęła. Jakiś, a, operator. Załoga mi gdzieś zniknęła. Coś mi się stało, jakiś był błąd, bo gdzieś zostawiłem załogę, coś zniknęła. No jakieś dziwne rzeczy się stały. I teraz tak, jak, jak ten statek jest uzbrojony teraz? Generalnie na, na przodzie no, mam nic, <laughs> można powiedzieć. Mam tutaj flaki, czyli, czyli, czyli obronę przeciwlotniczą, innymi słowy, plus trochę point defense'u oraz sporo shieldu. Znaczy cztery shieldy niby niedużo, ale ogromną ilość armora, plus dwa disruptory, takie trochę schowane, takie sprytnie, jakby, jakby co. Oprócz kolejne, kolejną linią ataku są moje dwie nuklearki, prosto można powiedzieć symetrycznie są dwie nuklearki z przodu, ponieważ nuklearki mają mały zasięg, więc dobrze, żeby były z przodu.
Po tych, tych, po tych dwóch nuklearkach mam cztery rakiety, też po, po dwie na każdą stronę, które mają duży zasięg, ale znaczy no, dużo większy niż atomówka. Nie muszą być z przodu, no ale akurat tak mi wyszło, że są. Kolejną bronią są dwa, też symetrycznie dwa działka Large Cannon, które są całkiem, znaczy całkiem, no takie, to jest taka średnio, średnia półka, można powiedzieć, w grze, ale już jakieś obrażenia robi. A ostatnią bronią, którą mam, jest, znaczy ostatnią, no nie ostatnią, bo cały statek jest <laughs> broniony, ale taką ostatnią, można powiedzieć, przednią konkretną bronią są dwa działka, te deck kanony. Zaraz je pokażę, o tutaj widać deck kanony, jeden i drugi. To są dosyć, dosyć mocno z przodu, po to, żeby, no po to, żeby były w stanie wroga przedniego, żeby go niszczyć. Szczególnie takich, którzy się właśnie lubią wbijać gdzieś w mój pancerz, więc wtedy takie działko może się obkręcić w każdą stronę i zawsze wroga zaatakować, więc to się przydaje. Potem mam kolejne dwie, dwie nuklearki, też dosyć blisko z przodu, żeby właśnie miały zasięg. Potem kolejne dwa działka, dwa działka te large cannon, no czyli, czyli te niby duże, no to jest średnie działko, też w miarę szeroki ma zakres strzału, a na koniec mam na koniec mam moje creme de la creme, moją główną broń w tym statku, czyli po, podwojony zestaw trzech tych ion beamów, takich tych promieni laserowych, które są umieszczone w środku statku i przekierowane dzięki pryzmatom, przekierowane na zewnątrz. Czyli jak na przykład jakbym kazał temu kolesiowi strzelić, to muszę wyjść z trybu budowlanego. E, e, jakbym kazał mu strzelić, e, każemy mu na przykład zrobić continuous autofire e, i teraz on strzeli, e, więc ogólnie i tak samo ten gdyby strzelił, zrobimy mu autofire, e, więc one strzelają i w ten sposób przez pryzmaty przechodzi do tego głównego pryzmatu. Nie, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem. Ten ma strzelać tutaj. O, a ten... No możemy strzelać, możemy go powiedzieć strzelać, ale normalnie nic nie ma, ale ma długi zasięg i dzięki temu, że są trzy skumulowane, trzy beamy skumulowane, no to siłę ma dosyć sporą i takie coś jest podwojone razy dwa po obu stronach statku i zasięg jest taki, że jakbym chciał, to mogę strzelać no praktycznie na, na, na dziobie, nie idealnie, bo tutaj trochę pancerza zrobiłem, ale mogę praktycznie strzelać statek, który jest przede mną, mogę strzelać z obu stron, więc często podczas walki oba te promienie z dwóch stron go koszą. Też nie jest to idealne, bo przez to nie jest skumulowana wiązka, ale przy, jak się kumuluje te beamy, to one potem tracą, czyli przy kumulacji, jeżeli używam tych beamów i je kumuluję, To tutaj widać, że pierwszy ma sto procent, jak d-, dwa skumuluję, to już drugi ma tylko siedemdziesiąt pięć, trzeci ma pięćdziesiąt sześć, czwarty czterdzieści dwa, potem trzydzieści. Czyli każdy kolejny traci troszkę, troszkę przez to, że kumuluje się więcej w jednym pryzmacie, to traci się częściowo efektywność. Dlatego zrobiłem dwa, dwa potrójne. Potrójne mają jeszcze dosyć, do-, dosyć duże, dosyć duże, no, małe straty, można powiedzieć. Oczywiście wiadomo, że wrogowie robią tam czasami sześć, osiem, dwanaście robią, no ale to już potem coraz mniejsza efektywność, więc to jest trochę traci się, traci sens. Zaraz wyłączę mu to. Nie, nie, nie. W trybie konstrukcyjnym nie, nie, nie za bardzo można cokolwiek dotykać, bo wszystko się popsuje. E, zrobimy fire at will, fire at will. E, i teraz tak, e, to jest, to jest, jeszcze nie jest koniec, bo potem mam jeszcze kolejną linię atomówek, też powiedzmy, że w miarę z przodu, a potem już tylko rakiety. Tutaj mam całe rzędy, cały tył jest zrobiony w rakietach, mam całe rządki rakiet, rakiet, kolejne, kolejne i jeszcze ten, a kończy się statek trzema wyrzutniami tych E M P-sów, czyli wybuchów, które zabierają energię. Mam trzy sztuki, które mają naj-, największy zasięg, dlatego są na samym końcu statku, żeby mniej więcej się zrównać z zasięgiem z wszystkimi innymi, wszystkimi innymi rakietami i nuklearkami i tak dalej. Więc mniej więcej tak wygląda mój statek. No, sporo załogi, trochę złomu, ale tak naprawdę yy, wydaje się, że to jest dużo. Tak na, można powiedzieć, wydaje się, że to jest dużo, patrząc na początek gry, ale w tym momencie często przeciwnik ma na przykład, nie wiem, dwa razy osiem nuklearek, czy ma szesnaście nuklearek, osiem na każdą stronę, czyli naraz mi atakuje, a naraz mi atakuje szesnastoma nuklearkami albo i więcej, tak? Więc moje tutaj te skromne, nie wiem, sześć nuklearek, no to to jest, to jest śmiech na sali, tak? Yy, więc obecnie przeciwnicy dysponują właśnie, na przykład mają dwanaście tych, tych ion beamów, czy coś takiego, czy, no więc no naprawdę w obecnym, statki na czternastym poziomie, no to robią, robią robotę. Ale to jeszcze nie koniec mojego arsenału, bo to jest taka ciekawostka, to jest jakby jestem z tego najbardziej dumny. Nie wiem, czy to widać, ale mój statek ma takie dwie przestrzenie puste, tutaj po środku, gdzie są silniki, ale w jednej z tych pustych przestrzeni, yy, zaraz już zrobię fo-, yy, a, formacja, w jednej z tych pustych przestrzeni jest mój stateczek, no coś tutaj mu się przesunęło, yy, no nieważne. Yy, w każdym razie ważne, że w jednej z tych przestrzeni jest mój statek, taki malutki stateczek, jest załadowany tutaj, gdzie są wy-, wyrzutnie, znaczy odrzut silników. Jedno, oczywiście jedno na drugie nie wpływa, więc mogę może tutaj sobie bezpiecznie stać. I ten stateczek nie ma nic oprócz silników i dwóch atomówek. I to jest taki mój specjalny statek, który jest ukryty, właśnie można powiedzieć, jest ukryty w moim dużym statku, jest ob-, ochroniony pancerzem, ale w momencie, kiedy na przykład z-, spotkam jakichś wrogów, to mogę na niego kliknąć E, tutaj, e, a właśnie, chyba to się nie powinno nic zrobić. E, klikam tutaj na Explosive Charge, czyli na ładunek wybuchowy i mogę go sobie zdetonować, o, w ten sposób. E, I dzięki temu mogę po-, potem moim małym statkiem mogę wylecieć bezpiecznie i, i swobodnie, o ile się uda oczywiście. Właśnie on wypycha tą, wypycha ten pancerz zewnętrzny i sobie wylatuje. I statek jest super szybki, super manewrowalny, mobilny. I zaraz tutaj, zaraz tutaj będzie walka, więc możemy zrobić od razu, od razu jakąś małą walkę. Zobaczymy, co to będzie. Mamy, aha, no nie no, to nawet nie ma sensu, bo <laughs> nie ma sensu go wyciągać, bo jedenastki to, to ja można powiedzieć jem na śniadanie. Ale no widzimy, co ma taka jedenastka. Ma z przodu cztery atomówki, tak? E, więc nie jest to, nie jest to żart, nie jest to łatwe. Łatwy przeciwnik, a jeszcze z tyłu jakiś drugi jest, ale to, to będą dwie jedenastki, no to jest, to jest joke, tak? To jest, to jest żart. A jeszcze oprócz tego, zaraz to może pokażę, e, mój, mój statek, moja baza przerobiona ma jedną specjalną cechę. A mianowicie taką, że jest przygotowana do walki w ramach samoobracania się. Czyli kiedy zaczynam walkę, to przeciwnik zwykle strzela w jedno miejsce, ale mogę kazać mu się obracać i dzięki temu jego strzały będą, będą roz, rozłożone na całą długość, na, całą, na cały obwód mojego statku, a widać, że wszędzie mam shieldy, czyli te shieldy będą mogły przyjmować obrażenia, można powiedzieć równomiernie, obracać się, odnawiać się i po pewnym obrocie znowu być gotowe na przyjęcie kolejnych obrażeń. No a tutaj mój statek ten mały ma prędkość sto cztery, co też jest bardzo mało. Aha, jeden wybuch uszkodził no, atomówkę, no to, to trochę pech. Zwykle tak się nie dzieje, ale właśnie go trochę przedłużyłem. Ten statek przedłużyłem, powiększyłem go, miał zwykle jedną atomówkę, teraz ma dwie, ale go powiększyłem, więc akurat niefortunnie wy-, wybuch uszkodził jedną z atomówek. Trzeba będzie to naprawić. No tu widać, że są trzy statki wrogie, no ale to są jedenastki. Tutaj widać, wszystkie rakiety zostały wystrzelone już. Nuklearki jeszcze nie, bo za blisko. Moje dwa promienie działają jak szczypce, można powiedzieć, kraba. I atakują właśnie. Teraz jego atomówki poszły, co nie jest dobre. Aczkolwiek to też się tym nie przejmuje, można powiedzieć, ponieważ, ponieważ gdyż yy, mam bardzo dużo point defense'u. Yy, zaraz zobaczymy, czy to się uda. O, widać, że już jego atomówki są dosyć mocno, a przynajmniej poraziłem, aha, E M P poraziłem. I teraz tak, jego atomówki, tu jeszcze moje pociski zostały wystrzelone, jego atomówki właśnie się przygotowują do strzału, a są bombardowane całą chmarą mojego point defense'u. Nie wiem, czy się uda. Niestety nie udało się, żadna nie została przejęta.
Ani flak cannon nie podziałał, no nie jest dobrze. Cztery atomówki we mnie wjechały. Można powiedzieć, cztery atomówki to śmiech na sali, ale pół statku jest już <laughs> rozwalone. Yy, nie ten. Yy, no dosyć, dosyć te atomówki mi tutaj narobiły szkody. Naprawa kosztuje już jakieś tysiące. No niestety jest niby trzynastka, jedenastka, no ale to, że ma cztery atomówki na mnie wysłał i cztery atomówki to, są, to jest miażdżąca siła. Teraz mój statek tutaj też poleci. I teraz ważne, żeby nie zdążył tych atomówek naładować i wystrzelić kolejny raz. No, widać, że dziura w moim statku jest naprawdę spora. Jeden atak i jestem porażony. Co możemy zrobić? To można w trakcie tej bitwy naprawić, chociaż żeby była droga przejścia, żeby ją naprawić. Nawet podczas bitwy. Mam tyle ludzi, mam takie możliwości, że nawet podczas bitwy mogę naprawić, po to, żeby oni mogli transportować te rzeczy. No naprawdę mocno mi uszkodzili, głęboko weszli. Jestem aż, aż zdziwiony, że tak jednym ciosem udało im się tak głęboko wejść. No ale to jest wszystko, co on, co, co on można, co on był w stanie zrobić, bo zaraz straci kolejne atomówki i już drugiej salwy nie odda. No naprawdę to było pechowe, bo moje ani flak, ani point defense nic nie zadziałało. Bardzo, bardzo pechowo. No właśnie, to już jest statek rozwalony, więc już jest po bitwie. Inne tutaj latają, no właśnie. A, to jakiś w ogóle żart jest. Jakiś Black Knight też ma, ale też ma atomówkę, no. E, można powiedzieć, że to jest żart. Tutaj moje rakiety jeszcze go porażają. A ja w tym czasie już naprawiam. Tak, ja już naprawiam mój statek. No ale tu jest jakaś czwórka, to jest... No to już jest... Tyle było, tak? No to jest tak, taka walka, więc trochę śmiech na sali. No ale mnie poraził dosyć mocno, tak? Ta, to, to co on zrobił tutaj, no to było dosyć, dosyć nieprzyjemne. Pytanie, czy zdążę się naprawić? No, trzeba spróbować. A naprawa kosztuje dużo, ale ja mam tyle kasy, mam tyle surowców, nawet nie ma co się zastanawiać. Yy, jeszcze tego trzeba naprawić, bo też się od tego wybuchu. Zwykle właśnie ten udawało mi się, się uniknąć tego, ale teraz wybuch w jakiś sposób był zbyt blisko, zbyt blisko tego, tego pojazdu. O, leci kolejny jakiś. No ale to są, to są żarty, tak? To są, to, to jest śmiech na sali. Jedyne co trzeba zrobić, to się odwrócić do niego przodem, chociaż niekoniecznie. Nawet nie muszę się wracać do niego przodem, bo mam, jestem tak silny, mam działka z różnych stron, tak? Mam działka tutaj te pokładowe, więc ono może się odwrócić. No, w ogóle na tej prędkości to nawet nie widać. Taki koleś przylatuje i już nie żyje.
Może jeszcze żyje, ale zaraz nie będzie żył. A oczywiście atomówki wszystkie moje spudłowały, bo, nie, no bo jest za mały. Ale mój statek właśnie to jest ciekawe, może strzelać do tyłu. Mam jeszcze z tyłu, właśnie tego nie pokazałem, mam jeszcze z tyłu dwa kolejne zestawy dział pokładowych. Tych deck cannon. No więc też jak, jak się kręcę albo z tyłu ktoś jest, no to mogę, właśnie już nie żyję, więc mogę spokojnie się naprawiać. Ale przylatują kolejni zawodnicy. To naprawdę to mi nie szkodzi, niech, niech przylatują. No takie czwórki to, to jest żart. Chociaż mogą mieć bombę atomową, akurat nie mają. Więc mogę spokojnie się przygotowywać. Rakiety, ludzie są naprawiani, ale rakiety są, rakiety lecą i jestem w stanie jednocześnie się naprawiać. Widać, że chyba nie naprawiają. Nie naprawiają, tylko się nie może to, to zatrzymać. Ale spokojnie mogę po prostu nic nie robiąc. Same rakiety widać, że nawet nie są w stanie podlecieć. Moje rakiety ich masakrują. I tyle było, tak? <laughs> Więc, więc jest to niezły, niezłe możliwości. No ale szkoda, że nie mieliśmy jakiejś walki z kimś mocniejszym. Takie zabawki to, to jest śmiech na sali. Ale widać, że nawet tylko jest statek jedenaście, który miał tylko cztery atomówki, tak? A są wrogowie, które mają po kilkanaście, więc jego zaledwie cztery atomówki zrobiły mi naprawdę poważne szkody. Widać, że pancerz przedni jest trochę za słaby, trochę za mało point defense'u. No przydałoby się tutaj coś jeszcze, przydałoby się tutaj coś jeszcze pokombinować. Na przykład dodać więcej właśnie point defense'u. E, można dołożyć właśnie tutaj point, jakiś point defense można by dołożyć, na przykład taki, tylko trzeba by też pancerz wzmocnić. A on dołożył proporcjonalnie. No to chcemy, nie chcemy proporcjonalnie. Możemy dołożyć point defense, to tak samo tutaj możemy dołożyć jakiś point defense. Trzeba by coś pokombinować, ale no ale właśnie warto by było mieć ten point defense. Jak widać, atomówki lecą. Ja nie jestem w stanie ich, no nie jestem w stanie ich się, im się przeciwstawić. E, powiedzmy, że może być tak. W miarę powinno być ok. Dobrze by było też mieć na przykład takie coś. I tutaj tak samo trzeba by zrobić coś mocniejszego właśnie do obrony przed jego nuklearką. No dobra. Troszkę takie dro-, drobne, drobne sposoby. No ale trzeba jeszcze zrobić korytarz, tak, bo inaczej nie dojdą. No taki korytarz niechętnie można powiedzieć, bo, no bo narażam troszkę się. Spróbujmy zrobić w ten sposób korytarz, a tutaj pancerz.
Może w ten sposób to będzie miało większy sens. Door, door, door. No dobra, powiedzmy, że coś takiego. No tylko ten tutaj nie ma zaś, nie ma dostępu. Trzeba by też zrobić korytarz. Trochę słabią to przód, ale dzięki temu będę jego nuklearki o, o, od, od, no, będę w stanie te nuklearki rozwalić. Tak bardzo trudno rozwalić nuklearki point defense'em, ale się da. Wielokrotnie mi się udawało rozwalić. Tym razem właśnie cała seria poszła mi prosto w statek, nie wiadomo dlaczego. No więc generalnie można powiedzieć, to by było tak na tyle. Dajcie znać, czy chcecie właśnie obejrzeć jeszcze kolejne części tamtej serii poprzedniej, albo tej serii, tej tutaj na bardziej zaawansowanym poziomie. Jak widać, mimo że potężnego statku, to, to walki są, są niełatwe. Teoretycznie jedenastka powinna być bardzo łatwa, nie, ale, ale nie jest. No więc mogę zrobić tą serię, mogę zrobić tamtą. Dajcie znać, co byście chcieli widzieć w następnych odcinkach i albo ewentualnie jakieś pytania w komentarzach. Zapraszam do, do właśnie do komentowania i bardzo proszę o subskrypcję. Najważniejsze dla mnie są subskrypcje, bo mam ich strasznie mało. No dobra, dobra, to dzięki bardzo, fajnie, że byliście i do zobaczenia w kolejnych odcinkach bądź w innych grach. No to na razie, cześć.